Kompletny przewodnik po plaży Alagadi na Cyprze. Co zobaczyć? Gdzie się zatrzymać i gdzie kupić nieruchomość? Plaża Alagadi, znana również jako Turtle Beach, to wyjątkowe naturalne miejsce na Cyprze Północnym. Zaledwie szesnaście kilometrów od Kyrenii. Tutaj każdy może cieszyć się krystalicznie czystym morzem, miękkim piaskiem i różnorodnymi atrakcjami wodnymi. Kluczowym punktem, który sprawia, że plaża Alagadi jest szczególnie atrakcyjna, jest obecność żółwi morskich, które wybierają ten konkretny piaszczysty obszar do składania jaj. Nie należy zapominać o szybko rozwijającej się infrastrukturze w okolicy. W pobliżu znajdują się sklepy, restauracje, kawiarnie, bary, szpital i stacja benzynowa. Wszystko to sprawia, że pobyt tutaj jest jeszcze bardziej komfortowy i przytulny. Jeśli szukasz idealnego miejsca na wakacje na Cyprze Północnym, nie przegap uroczej plaży Alagadi. Ta plaża hipnotyzuje swoim naturalnym pięknem i stale się rozwija, stając się jeszcze lepsza z roku na rok. Plaża Alagadi nigdy nie przestaje zachwycać swoim pięknem. Jedną z głównych atrakcji są imponujące formacje skalne z piaskowca, które otaczają zatokę. Te klify obejmują scenerię z fantastyczną nutą i przyciągają miłośników przyrody i entuzjastów fotografii. Wideo o plaży Alagadi. Czystość na plaży Alagadi jest nie tylko szanowana, ale wręcz honorowana. Ta wspaniała plaża jest przede wszystkim obszarem chronionym, jest ulubionym miejscem dla żółwi czerwonych. Dlatego też brakuje na niej typowej cypryjskiej infrastruktury. Niemniej jednak można tu zjeść przekąskę w restauracji rybnej. W pobliżu znajdują się płatne prysznice i toalety. Trzeba jednak przynieść własne parasole i leżaki. Wielu, którzy odwiedzili plażę Alagadi, chce tu wracać wielokrotnie. Plaża w magiczny sposób rozkochuje w sobie od pierwszego wejrzenia i pozostawia niezapomniane wrażenia. Nie przegap szansy na spędzenie ekskluzywnych wakacji na jednej z najpiękniejszych i najbardziej komfortowych plaż na Cyprze Północnym. Oglądaj zachody i wschody słońca. Ciesz się morską bryzą i naładuj baterię na plaży Alagadi. jeden. Plaża Alagadi na mapie. Plaża Alagadi znajduje się w północnej części wyspy Cypr, w obrębie Tureckiej Republiki Cypru Północnego. Aby do niej dotrzeć, należy przekroczyć granicę ze stolicą kraju Nikozja, następnie przejedź przez miasto Kyrenia w kierunku półwyspu Karpas. W przypadku samodzielnej podróży samochodem konieczne jest wykupienie dodatkowego ubezpieczenia na podróż po Cyprze Północnym.
Istnieje również możliwość odwiedzenia grupy podczas wycieczek. Plaża jest strzeżona po godzinie siedemnaście zero zero i nie ma na niej żadnych udogodnień, żadnych kawiarni, leżaków ani parasoli. Jest to rodzaj dzikiej plaży, więc zaleca się zabranie ze sobą wszystkiego, czego potrzebujesz: wody, ręcznika i parasoli przeciwsłonecznych. W pobliżu znajduje się jedna restauracja rybna, w której można spróbować grillowanych lokalnych ryb. W weekendy jest tu wielu wczasowiczów, w tym miejscowych. W dni powszednie jest znacznie mniej ludzi, więc możesz cieszyć się kilometrami niesamowicie czystej i pięknej linii brzegowej, jakby została stworzona specjalnie dla ciebie. Plaża składa się z dwóch części. Jednej z dużą laguną na zachodzie i drugiej z laguną na wschodzie. Obie połówki są oddzielone górską półką w morzu. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z istnienia drugiej połowy plaży i często jest ona opuszczona. Plaża jest zamykana po godzinie dwudziestej zero zero. dwa. Pogoda na plaży Alagadi. Klimat plaży Alagadi oferuje idealne warunki dla tych, którzy szukają zacisznej okolicy z korzystną pogodą. Klimat śródziemnomorski zapewnia chłodne, suche lata z temperaturami w okolicach plus dwadzieścia pięć, plus trzydzieści stopni Celsjusza. W szczególnie upalne dni termometr może wskazywać nawet plus trzydzieści pięć stopni Celsjusza w cieniu. Ale umiarkowana wilgotność łagodzi ten dyskomfort. Sezon plażowy rozpoczyna się zwykle w maju, kiedy temperatura wody osiąga plus dwadzieścia dwa, plus dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza i trwa do października. Morze odgrywa również rolę w komforcie klimatycznym tego miejsca. Latem wybrzeże jest nieco chłodniejsze niż wyspy, podczas gdy zimą jest cieplej. Te cechy klimatyczne sprawiają, że plaża Alagadi jest szczególnie atrakcyjna dla wczasowiczów. Wilgotne, łagodne powietrze i umiarkowane temperatury mają korzystny wpływ na zdrowie. Jeśli chodzi o okres zimowy, jest on uważany za zły sezon na wakacje na plaży. Temperatury powietrza wahają się w granicach plus szesnaście, plus osiemnaście stopni Celsjusza. A w tym czasie okolica ożywa nowymi kolorami. Pojawia się świeża zieleń, kwitną kwiaty. Śnieg w tym okresie jest możliwy tylko na górze Kyrenia i zwykle topnieje, gdy tylko wejdzie w kontakt z ziemią. Pora deszczowa przypada na miesiące zimowe. Choć deszcze są zwykle nieprzerwane i mogą zatrzymać się na kilka dni. Całkowita liczba opadów waha się od siedmiuset pięćdziesięciu do tysiąca stu dziesięciu milimetrów.
co stwarza idealne warunki dla wegetacji, ale może nieco utrudnić wakacje na plaży. Wiosną w mieście jest całkiem wygodnie. Morze jest nadal chłodne, ale jest coraz więcej słonecznych dni. Temperatura powietrza w ciągu dnia wynosi do plus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Opady są rzadkie, deszcze są krótkie, ale dość obfite. Ogólnie rzecz biorąc, pogoda na plaży Alagadi sprzyja turystom przez cały rok. Od gorących słonecznych lat po umiarkowanie ciepłe i deszczowe zimy. trzy. Atrakcje na plaży Alagadi. Ta wyjątkowa plaża jest znana z tego, że każdego lata odwiedzają ją żółwie morskie, aby zakopać jaja w piasku. Żółwie to jedne z najstarszych zwierząt na Ziemi, których historia sięga ponad dwieście milionów lat. Jeśli podczas pływania w cypryjskich wodach obok ciebie pojawi się głowa dinozaura, nie martw się, nie jest to dinozaur, który przetrwał okres jurajski. Jego odległym przodkiem jest żółw morski. Od czerwca do lipca stworzenia te spacerują po tej wyjątkowej plaży, gdzie kopią dziury o głębokości do czterdziestu centymetrów i składają jaja. Ponieważ młode żółwie wykluwają się w nocy. Dostęp do plaży jest zamknięty dla odwiedzających między dwadzieścia zero zero a osiem zero zero. Te niesamowite stworzenia znajdują się pod ochroną państwa i są wpisane do Czerwonej Księgi. Wolontariusze dbają o ogrodzenie miejsc składania jaj, aby nie zostały one nadepnięte. Młode zaczynają wykluwać się w nocy, więc w okresie porodu wolontariusze dyżurują na plaży dwadzieścia cztery godziny na dobę, pomagając im i oświetlając drogę do morza latarniami. Dla tych, którzy chcą być świadkami tego niesamowitego procesu, konieczna jest wcześniejsza rejestracja na nocną wizytę. Liczba odwiedzających jest ograniczona. Nie więcej niż siedemnaście osób może przebywać na plaży przez noc. cztery. Nieruchomości. Wynajem i kupno w pobliżu Alagadi Beach. Kyrenia jest jednym z najpopularniejszych miejsc wakacyjnych na Cyprze, więc istnieje wiele różnych nieruchomości na sprzedaż i wynajem. Zainteresowany nieruchomość Kyrenia? Skorzystaj z sekcji na naszej stronie internetowej. Zapoznanie się z osiedlem mieszkaniowym w Kyrenii. Jeśli chcesz kupić nieruchomość w Kyrenia, możesz wybierać spośród szerokiej gamy nieruchomości, w tym mieszkań, willi, kamienic i t. Ceny nieruchomości w Kyrenii różnią się w zależności od rodzaju i lokalizacji nieruchomości, ale ogólnie są stosunkowo niskie w porównaniu z innymi miejscami wakacyjnymi na wyspie.
Mieszkania w Kyrenii są często zlokalizowane w nowych kompleksach mieszkalnych, które są wyposażone we wszystkie niezbędne udogodnienia dla komfortowego pobytu, takie jak basen, ogród, parking, i t. Mieszkania mogą mieć od jednej do kilku sypialni i łączną powierzchnię od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Koszt mieszkań w Kyrenii zaczyna się od pięćdziesięciu tysięcy euro za kawalerkę. Wille w Kyrenii oferują dużą powierzchnię i komfortowe życie w prywatnym domu. Wille znajdują się zazwyczaj na dużych działkach wyposażonych w basen i ogród, a ich łączna powierzchnia wynosi od stu pięćdziesięciu do pięciuset metrów kwadratowych. Ceny willi w Kyrenii zaczynają się od stu pięćdziesięciu tysięcy euro. W Kyrenii znajduje się również wiele kamienic, które są połączeniem mieszkania i willi. Kamienice mają łączną powierzchnię od osiemdziesięciu do dwustu metrów kwadratowych i mogą mieć od dwóch do czterech sypialni. Ceny kamienic w Kyrenii zaczynają się od osiemdziesięciu tysięcy euro. Ponadto, jeśli jesteś zainteresowany wynajmem nieruchomości w Kyrenii, istnieje wiele nieruchomości dostępnych na wynajem krótko- lub długoterminowy. Wynajęcie mieszkania w Kyrenii będzie kosztować od trzystu euro miesięcznie, w zależności od wielkości, lokalizacji i stanu mieszkania. Wynajem willi w Kyrenii może kosztować od tysiąca euro miesięcznie. Pomimo tego, że Kyrenia jest jednym z najpopularniejszych miejsc wakacyjnych na wyspie, rynek nieruchomości w Kyrenii pozostaje stabilny i oferuje atrakcyjne możliwości dla inwestorów. Wielu zagranicznych nabywców kupuje nieruchomości w Kyrenii jako drugi dom wakacyjny lub w celach inwestycyjnych. Kyrenia to atrakcyjne miejsce do zakupu lub wynajmu nieruchomości nieruchomości na Cyprze. Dzięki różnorodności obiektów i przystępnym cenom, Kyrenia może zaoferować zakwaterowanie dla wszystkich potrzeb i budżetów. pięć. Plaża Alagadi Cypr Północny. Opinie podróżnych i rezydentów. Plaża Alagadi jest jednym z najbardziej atrakcyjnych miejsc wakacyjnych na Cyprze i jest chętnie odwiedzana przez turystów z całego świata. Wielu z nich chwali tę malowniczą plażę, atrakcje i udogodnienia, pozostawiając entuzjastyczne recenzje po wizycie. Jedna z turystek opisała swoje wakacje na plaży. Było świetnie. Wymienię więc plusy. Bezpłatny parking, czysty i miękki piasek, wejście do wody, piasek, trochę małych kamieni. Jest kilka dużych płaskich skał.
ale można po nich przejść. Wejście jest łagodne, a woda czysta. Dość długa plaża w porównaniu do innych tutaj. Na plaży znajduje się kawiarnia. Lęgi jaj i ślady żółwi były szczególnie interesujące dla dzieci. Inny turysta, który odwiedził plażę Alagadi. Ta plaża jest wyjątkowa. Nie ma tu zwykłych leżaków, ani dobrych plażowych kawiarni, ale tutaj można pływać w najczystszym morzu, obserwować dziką przyrodę, pływać z żółwiami morskimi, łowić ryby, opalać się w ciszy i podziwiać piękno Cypru Północnego. pierwszego maja woda w zatoce po prawej stronie plaży Alagadi rozgrzała się do plus dwadzieścia dwa. Wielu mieszkańców również wypowiada się o tym miejscu z wielkim szacunkiem. Jeden z nich powiedział: mieszkam blisko plaży, więc mogę śmiało powiedzieć, że Turtle Beach to jedna z najlepszych plaż na Cyprze Północnym. Długa, z mnóstwem cypli i zatoczek. Bardzo czysta. Inny mieszkaniec dodał: pracuję w lokalnym zakładzie i mogę śmiało powiedzieć, że plaża Alagadi to piękne miejsce. Jestem dumny, że tu pracuję. Dzięki temu plaża Alagadi zbiera wiele pozytywnych recenzji od turystów i mieszkańców. Nasi eksperci mogą bezpłatnie pomóc Ci wybrać dokładnie taką nieruchomość, jakiej potrzebujesz. Wszystko jest całkowicie bezpłatne. Przejdź do strony, odpowiedz na trzy pytania, otrzymasz wybór przedmiotów. Chociaż każdy jest inny i opinie mogą się różnić. Ogólnie rzecz biorąc, plaża Alagadi otrzymuje wiele pozytywnych recenzji i jest uważana za jedno z najbardziej atrakcyjnych miejsc wakacyjnych na Cyprze. Jeśli planujesz odwiedzić Cypr Północny, koniecznie przeczytaj opinie innych osób i wybierz miejsca, które najlepiej odpowiadają Twoim potrzebom i preferencjom. Podsumowanie i wnioski. Plaża Alagadi na Cyprze to niesamowite miejsce na wakacje. Z malowniczą scenerią, znane ze swojej wyjątkowości i dzikości. Pomimo pewnych przypadków, takich jak możliwe tłumy turystów w sezonie, stosunkowo wysokie ceny w niektórych restauracjach i kawiarniach oraz zatłoczenie w popularnych obszarach. Plaża Alagadi nadal przyciąga i urzeka zarówno turystów, jak i mieszkańców. Podsumowując, Alagadi Beach to wspaniałe miejsce na wakacje, które łączy w sobie wyjątkowe naturalne piękno, nowoczesną wygodę i komfort odpowiedni dla różnych typów ludzi.